I chudy you the beach. No.
No. A przed tym to jeszcze wbiłeś do damskiego kibla. Oho. Bo w intrze to jest.
Młotek sobie zamienię na ten. Mam ten tasak fioletowy.
Dom pełen niespodzianek żeśmy dostali.
A właśnie, wziąłeś tego? Bo tam otworzyłem tą skrzynkę.
Wziąłem. Mamy przeszukać jego dom, ale nie mogę zaznaczyć zadania, bo mamy główne. No to jest trochę ciulate. Robimy główne i nie mogę zaznaczyć pobocznego.
A. Nie możesz śledzić zadań pobocznych, jeżeli wykonujesz główne zadanie.
No.
Dobra.
Kiedyś tak nie było, mi się wydaje. Ale...
O, taniec w... A, są trzy przełączniki tam.
No.
Dobra, no to musi... Jeszcze taniec w wodzie zrobimy.
A co to jest za zadanie?
No i ja to odkryłem, wiesz, jak tam jechałem, była ta woda i tam...
Aha! A to nie musimy zaznaczać, bo wiemy chyba gdzie to, nie?
No. Ale tam były chyba tylko trzy, a ja to wiesz jak zrobiłem?
No. No.
Bo miałem odebrać te soczki, nie?
No.
No i ja wziąłem auto, podjechałem tam, bo auto, te auto nie obejmuje prądu.
No.
No i wyszłem z niego szybko, weszłem na drabinę i po dachu.
A, widzisz.
Bo mi się wydawało, że tam są tylko dwa. To sobie tam jeszcze podjedziemy, no.
Okej.
Zadanie główne przedłużamy tym, że w ogóle poszliśmy zrobić tego.
<laughs>
Ale już trudno, Krzysiu.
No, dobrze, nie ma problemu. Ja naprawdę nie widzę żadnego problemu.
To dobrze, Krzysiu, dobrze.
Ten już 100 metrów ode mnie.
<laughs>
Ja tu o życie walczę, kurde.
Ja ich wszystkich omijam, no.
Ja albo oni.
I tak mam wyższy od ciebie, nie?
No widzisz. No bo ty koks, spierdalasz się we wszystkich i tak wychodzisz żywy, to widzisz.
No, co level więcej tego. Życia chyba dostaję.
Aha.
No tak powinno być. Te zombie mają coraz więcej życia.
No.
Jest. Jeszcze slow-mo.
Wiesz, że zombie mogą w ciebie rzucać, jak coś mają?
Ale tego nie robią.
No, <laughs> jaki koleś.
No naprawdę, no ja jeszcze nie spotkałem się chyba z zombiem, że mnie w czymś, że mnie rzucił.
Ja sobie stoję, myślałem, że jakiś bandyta, patrzę, a to zombie we mnie rzuca.
Bandyta.
No bo są bandyci.
Te pierony ogniste, <laughs> pierony ogniste siarci... <laughs> Pierony ogniste siarczyste.
Krzysiu, ja po ciebie podjadę.
No. Okej. Bardzo mi miło.
<laughs> Tylko musisz się jakoś tam dostać.
No spoko, ja już przy wyjściu na drogę jestem.
A, no to spokojnie. Ciu! Kurde, nie lubię tego. Czasami to skręcanie to trochę to nie łapię czasami. Dun, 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 dun.
O, zaraz mam 13.
<laughs> Ja mam?
<clears throat> O, widzę cię.
15. Nie, 14 dalej.
Dobra, jestem.
I pięknie.
<laughs>
Czy na razie. Ale z tą furgonetką to jest też dziwna akcja.
No.
Jeszcze będzie taki film.
Kurde, nie mam żadnych broni. A nie, są. Jest dużo.
Jest wysoko, ale Paweł będzie skakał. Skoczyłem, nic mi nie zabrało. Krzychu skacze. Ciul, całe życie.
Ja mam zawsze pecha, kurwa. Mam życiowego pecha.
What the hell? Co tu jest? Pojedziemy sobie taką o drogą. <laughs>
A tu jest jeden koleś tak w ogóle.
Ta.
Już go ominęliśmy chyba, no.
Nie, akurat tutaj jest.
Aha. Tam go zombie otaczają.
No fuck.
Ja będę człowiekiem, pójdę mu pomóc. Mam resztkę życia, nie wiem, czy to się uda.
Krzysiu, tak no.
Ale co tam. Idę w bój. Ej, ciekawe, jakie to uczucie baseballem w ryj dostać.
No właśnie ja ci mówiłem, że ci mogę zademonstrować, no.
A ciekawe, jakie to jest uczucie. Tak się odwracasz i prosto w ryj z baseballa. Albo młotkiem w pysk dostać. Kurde, ale ja mało baseballami obrażeń zadaję. No bo to przez to, że to na czwarty poziom.
Krzysiu, nie, chyba tylko na pewno. Teraz do niego trzeba się wbić chyba. A, dobra.
No on to otworzy zaraz, albo ty no. O, nowy poziom.
Też nowy poziom dostałem, Krzysiu.
To fajnie. Kit baseballowy fajny dostaniemy. Dobra, chodź. Wiesz jak?
Co?
Wejdź tam.
Ta.
Musisz tędy. Znaczy, nie wiem, czy tędy akurat, ale tędy się da.
Ja to robię trochę inny sposób, Krzysiu. Chodź tutaj.
Dobra, już przeszedłem zresztą.
Taki jeden mały sposób mam na to, o. Kurde. Nie doskoczyłem. Za wcześnie spację wcisnąłem.
Jest, dobra, wbiłem się do środka.
Okej, jest.
Okay.
Wbiłem się. O, warsztacik, to fajnie, to fajnie.
Tu jest bir.
A co mnie to obchodzi, Krzysiu?
Wezmę furię, chcę zobaczyć, jak mu pierdolę. Jakie to dziwne, ej.
Co ta furia ci daje?
Mam nieskończoność noży i sobie mogę tak rzucać, póki mi się nie skończy.
Furia.
No. A on się zbagował i nic nie robi. Ja już go zabiłem. O, zabójczy młotek, ale dobry.
Fakt jest.
Fioletowa broń, fajnie.
Też mam fioletową jedną. Znaczy dwie, kastet i ten.
O, widzisz?
Tu masz jakiś łom męczący, to jest...
Wow.
Tego nie biorę. Bo ja mam.
Ja biorę wszystko, co się nadaje do ataku.
Krzysiu!
Tak.
Nie chciałbym ci przypomnieć twoich słów przy początku gry.
Dobra, też ich nie chcę słyszeć.
Ej, jaki to jest typ, otwieram mu drzwi, a on mi mówi tak.
O, fajny kij.
O, ej, ej, ten mi zostaw, co tu leży.
Dobra, wziąłem swój już. Mamy mu benzynę przynieść jeden ten.
On mi, słuchaj, takie coś.
No.
Ja mu mówię, znaczy otwieram mu drzwi, a on mi mówi, pewnie jest gdzieś, znaczy, chyba jest gdzieś wejście z tyłu. Jedziemy na tą stację tu, nie?
Po co?
No.
Aha, no, no. A to się nie opłaca, znaczy u niego robić, bo możemy potem Mołotowa. U niego trzeba chyba 10 alkoholi, a tamtego w wieży 5.
A to pierdzielę go.
Ej, a tak w ogóle to się nazywa wieża, a to jest ten. Nie wiem, czemu na to wieżę mówią.
Właśnie to, co ci mówiłem, to w pół godziny doszło do tej wieży dopiero.
No, no.
Po pół godziny. No my w ogóle znowu jechać po auto i znowu tam jechać, to jest trochę dziwne to, co teraz... Co... Dobra. Tutaj czasami mnie to irytuje już. Już powoli tak.
A tu jest misja jedna.
Tu już ją zrobiłem, jak graliśmy wcześniej.
Kiedy? O ja pierdolę. Ja se wysiadłem. <laughs> Ten se wiedzie bez...
Będziesz teraz stał, przyjadę po ciebie.
No, ty żartujesz?
Nie, nie żartuję.
O ja pierdolę.
Już się rozpędziłem na maksa i jadę.
To idę zobaczyć, czemu piszę na arenę. Zobaczę. <laughs> Patrzę, a tu mi grę crashuje przez to.
No Krzysiu, ja nie chcę takiej akcji znowu, że cię wywali w środku gry i ja muszę cię zapraszać.
Nie chcę takiej akcji. A no wiesz, ja też dużo rzeczy nie chcę, ale...
Jutro mamy na 9:00. Znaczy na 10:00, no.
Aha, tutaj piszę na arenę, tu są te takie drzwiczki, ale bez DLC nie przejdę. No. Ta, ja dziś znowu przychodzę, siadam, a tu znowu ciura i się na mnie gapi. Ja.
Ja się zawsze spóźniam. Mówię dzień dobry.
Ja mnie to tam wali.
Ale Krzysiu, widzę, już wyzdrowiałeś. A, no tak. My się tam lejemy, a ty tak sobie idziesz z psem poważnie.
No a co?
Tak. A masz lefta dwójkę?
No mam.
To z Martinezem zagramy dziś.
Przecież to graliśmy razem, ja pierdolę.
Tak?
No!
Nie wiem, ja z Killing Floora dużo z tą grałem, to ja już nie pamiętam też.
Jaki koleś, ja, serio gadasz?
No.
Lul.
No i w ile w KF-a graliśmy, że jeszcze z Matem nagrywaliśmy KF-a.
No, to było dawno.
No widzisz, ja to pamiętam jeszcze.
Ja też.
Wpierdziel się na moją lawetę.
No mogę do tyłu wsiąść. Tak, <laughs> znaczy w sensie, że ten...
Debil, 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 debil.
Ja cię.
Wow. Akurat ten moment gry mało pamiętam.
<laughs>
Czy ten, wiesz, te zjazdy to tak, ale... Jak się już... Kurde. No. Aha, nie, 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 tu lepiej nie wjeżdżać w nich.
Czemu?
Ale tak powoli. Raz na PS-ie mi się zdarzyło takie coś, że biorę tak.
O, ale ich fajnie rozpierdolę.
Wjeżdżam w nich wszystkich, zabiję niby każdego.
O.
Krzysiu.
A co, żyjesz? Żyjesz.
Ta.
Za tobą. Nie, to za mną. Ja, ej, ty walłeś tego, a ta dostała.
Się spalili. Jezus, to jeszcze będziemy tu misję robić poboczne, jeszcze tu dostaniemy pobocznych parę.
No. <clears throat> Skrzynka, już do niej lecę.
Tutaj mam już początek jednej.
Pewny kij.
R.
Za to wymienię. Tu jest jeszcze jedna skrzynka.
Czekaj, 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 czekaj.
O, dwie nawet.
Warsztat w czasie, gdy mechanik będzie pracował. Okej. Nie no, ta misja jest akurat chyba...
Łom jest silniejszy od kija, nie? Nawet jak mam bonus do kija chyba.
Ta nic też nie chce.
Chociaż nie wiadomo.
No okej, Krzysiu. Idziemy, chodź. Przygotuj ten.
A czekaj, czekaj.
No patrz no.
Tutaj jest amunicja do pistoletu, wiesz, już ją wziąłem.
Gdzie?
No tutaj amunicja, nie wiem, czy jeszcze ją może wziąć. Ja już ją zabrałem, mam 15 sztuk.
Kurde. To mnie zadziwiłeś, Krzysiu. Patrz, gdzie butle leżą. Tak. Nie!
Ja jestem trochę za blisko siebie, jak jedna pierdolnie, to druga też.
Dobra, tak ma być.
Tu jest jeszcze trzecia. Ja zdążę, kurwa, zdążę.
Przecież oni nie idą, wiesz, od razu.
<clears throat> Oni idą z prostej czy z lewej najpierw? Chyba z prostej. A strzelę sobie jednym tym najwyżej.
Nie!
Mam 15 naboi, spokojnie.
Jak będą szli. O, widzisz? Nice, Krzysiu. No nie... Masz po ryju.
Coś rzucę w niego butlą, zobaczcie, że kurwa.
Nie, nie będę rzucał, bo...
Ciekawe, jakie to uczucie z kasteta w pałę dostać.
Fajnie, że my w ogóle tego nie używamy, nie? Kurde!
Co?
Wziąłem butlę, nie? Chciałem już ją zrzucić i mi zniknęła nagle.
No.
Zniknęła ta ikonka, że mogę rzucić.
Aha.
No.
U.
Co ty zrobiłeś teraz?
Zajebałem chuja.